Cześć, jestem Izitap i witam was w kolejnym odcinku Bitwa o Fortecę dwa, Creepery atakują. Ło. I już prawie kończymy tę mapkę. Nie wiem, czy to nie będzie ostatni odcinek, chyba że dłużej mi te zadania zajmą. Ale mamy teraz przeczytać zadanie dwunaste, pozwolenie. Zabierajmy się za czytanie. W ten sposób. No i stało się. O twoich wyczynach dowiedział się król. Jest zadowolony z pracy, jakiej, do, jakiej dokonałeś. Pewnie da ci trochę surowców, ale najpierw musisz mieć pozwolenie na wejście do jego fortecy. Takie pozwolenie możesz uzyskać wieloletnim pobytem w danej wiosce. Ale ty nie masz na to czasu. Król powiedział, że gdzieś na tej wyspie jest jakiś stary dom. Tam ponoć znajduje, znajdziesz takie pozwolenie. Mówił, że znajduje się na małej plaży. Uwaga, gdy je znajdziesz, będzie tam dźwignia. Tak więc weź ją i postaw przy, przy żelaznych drzwiach fortecy. Potem będziesz wiedział, co robić. Okej. Będę wiedział, ale jeszcze chwileczkę. O, dobra. Idziemy. Już sobie wziąłem papier i dźwignię, czyli pozwolenie i dźwignię. I można zobaczyć, co znajduje się w fortecy Ała Króla. Nie będzie działać? Będzie, dobra. Co my tu mamy ciekawego? Przeczytaj prywatna siedziba. Fajnie, za kratami. Nie mam tu jak na razie żadnych surowców, dobra. O. Wow. Ale mam to zrobić inaczej. Może pozwolenie mam wziąć? Rzucić tam. W sumie przeczytajmy, może tu coś będzie pytać, pisać. E, prywatna siedziba. Okej. Tak więc tutaj jest król. Nie wolno wchodzić ci do jego komnaty. Aha, dlatego jest zamknięta. Jeśli chcesz dostać odpowiednie materiały na dalsze zadania, to rzuć pozwolenie na płytkę naciskową na górze tej tabliczki. Tak jest. Tak jak myślałem. Tylko żebym trafił. Jest. Diamond block. <clears throat> I mamy dziewięć diamentów. Zamknę, żeby tu może żadne zombiaki nie wchodziły. Chociaż że i tak tam by nic nie zrobiły. Ehm, dobra. <clears throat> W sumie pierwsze pójdę do zadań. Bo coś mi się wydaje, że teraz już jest ostatnie zadanie. Nie patrzyłem, ile tych zadań jest tam w e, notatkach. O.
Tak, to jest zaginiony Kiris. A, jeszcze dwa są, dobra. Zaginiony Kiris. Przeczytajmy sobie. Już za niedługo opuścisz tę wyspę i miejmy nadzieję, pokonasz wroga. Jednak przed tym powiem ci, że kiedyś gdzieś tutaj walał się diamentowy Kiris. Pomoże ci w walce, chyba że już go masz. Wtedy daruj sobie to zadanie. Ponoć jest w starym domu na nowym lądzie, niedaleko bagiennego biomu. Prawdopodobnie na tym nowym lądzie jest także forteca wroga. Nowy ląd widać doskonale z tej wioski, którą niedawno zgładziłeś. Tak więc idź i znajdź tam stary dom. Okej. Wiecie co? Ja po niego pójdę, bo nie zrobiłem sobie diamentowego Kirisu. Bo to pewnie będzie diamentowy. Ale zrobię sobie całą zbroję pewnie diamentową na całą tą dużą walkę. Największą. Ale ja sobie tam już dopłynę i spotkamy się, jak już przynajmniej znajdę ten domek. Stary, tak? Chyba stary dom. Więc widzimy się za chwilę. I jestem z powrotem. Tam macie tą wioskę, którą niedawno właśnie zgładziłem. <laughs> Tak, a tutaj zobaczyłem ten domek. Akurat jak tutaj przypłynąłem, wahałem się jeszcze, czy nie popłynąć na ten zimowy biom, który jest tam. Ale popłynąłem tutaj i wybrałem dobrze. Więc na tym biomie też jest... Też jest... Nie ma wrogów. Będą. Ehm, też jest forteca wroga. Czy tam wioska, czy miasto. O! Wow! Zapowiada się fajnie. I duże. Bardzo to jest duże. <clears throat> Ale dobra. Dlaczego to jest takie głębokie? Eee, kurde. Nic, najwyżej tu szybko przyjdę. Jest. Jest woda na szczęście. I są wrogowie. O Boże, creepery! Jest, jest! Świeć, świeć, świeć. Wszystko, wszystko dobrze? Fuck! Dobrze. Co on z tej jaskini wyszedł? No bez jaj. Rozwalił skrzynkę. Ale diamentowy Kiris jest. <clears throat> Znaczy, no Kiris, chestplate. I co teraz mam się po prostu do góry popchnąć. Powychodzić. Aha. Aha. Tabliczka mi przeszkadza.
No ile ja będę niszczył? No. <clears throat> Więcej klocków. Nie bójcie się, ja teraz też nic nie widzę. Teraz już widzę. Dobra. <clears throat> Łóżko, nie, nie wziąłem łóżka, nie wziąłem. A i tak muszę się przygotować, więc em, widzimy się już, jak będę przygotowany i przeczytamy sobie przedostatnią notatkę, bo jest jeszcze o, o, notatka koniec. Więc widzimy się za chwilę na platformie z zadaniami. Zaraz wracam. I jestem z powrotem, przygotowałem się. Jedzenie, pochodnie, strzały. Diamentowa zbroja wygląda zawaliście po prostu. Zobaczmy sobie jeszcze tak. Z przodu. Bardzo fajnie wygląda. Tylko że nie mam oczu na dziurkach w zbroi, w hełmie. Dobra. I przeczytajmy sobie ostateczne starcie. Już się robi. Przygotowany? Wykonałeś wszystkie zadania poboczne? Zrobiłeś najlepsze, jakie mogłeś wyposażenie? Jeśli na te pytania odpowiedziałeś tak, to, je, to ten czas nadszedł, teraz jest odpowiedni moment, trzeba atakować. Przeciwnik jest osłabiony, posiłków nie będzie, ale sama forteca to będzie ogromny problem. Co prawda zlikwidowałeś wszystkie ich poboczne siły, ale samo miasto jest bardzo dobrze strzeżone. Widać to choćby po ich świątyni. Przygotuj się i ruszaj. Doszły nas słuchy, że ich główna siedziba jest na kolejnym lądzie. Ten ląd jest niedaleko tej ich małej osady. Bez trudu go zauważysz. To ten sam, gdzie był diamentowy Kiris, jednak nie wiem, gdzie jest ich miasto. Prawdopodobnie w głębi tego lądu. Nic tam nie znajdziesz, oprócz oczywiście ich fortecy. Tak więc idź i rozpraw się raz na zawsze z tymi kreaturami. I pamiętaj, nie chcę tam widzieć ani jednego potwora, a co gorsza, monster spawnera. By wykonać i przejść całą mapę, musisz pokonać całą armię, bez wyjątku. Uwaga, po zabiciu wszystkich wrogów przeczytaj koniec. Uff, okej, długa notatka. Więc ja płynę na ten nowy ląd i widzimy się już na nowym lądzie. Tak, zaraz wracam. Tu, tu, tu. I mamy ich miasto. Tak, tylko że... Która mamy, którą mamy godzinę? Tak, już zachodzi słońce, więc jest, no, składa się... Zawaliście. Składa się. Co ja gadam w ogóle? Nie wiem. A chodziło mi o to, że się prześpię, bo mam ze sobą też łóżko. Obok gdzieś tej fortecy. Co to za góra jest w ogóle? Ona nie jest z dirta zwykłego, chyba że to jest stone. Stone albo cobblestone. Nie, stone. Lawa w ogóle, wszystko. Nieźle, nieźle. Ale gdzie jest wejście?
Wejście jest chyba z tamtej strony. Zaraz sobie poszukamy. Czy tak, czy nie? Chyba nie. Chyba że jest jeszcze z drugiej strony. A jak się mylę, to czyli że trzeba będzie rozwalić mury. Co już? Może zaraz nam nie wybiegną jeszcze. Nie wybiegną, ale creepery już są. Dobra, jeżeli tam też nie ma tej bramy, to trzeba będzie przebić się przez mur. <clears throat> Tak, trzeba się będzie przebić przez mur. Albo... No nie, przebiję się, żeby było łatwiej uciec. Ale... Jeszcze tutaj bym sobie wykopał jakąś małą dziurę, żeby się w niej przespać. Standard, standardowo, tak jak na bagnach. Pochodnia. Łóżko. Zamknę to na wszelki wypadek. I śpimy. I jest. I jestem. I już gdzieś mnie tu chyba zaraz zaatakuje zombiak. Albo i nie. Albo i tak. Albo ja zaatakuję go. Dobra. Oto chwila prawdy. Czy zginę? Nie powinienem, bo oni tu będą się raczej tłuc nawet i między sobą, tak jakby. Zrobię sobie jakieś duże wyjście. Dobra, atakujemy. Tym, tym, tym. Pewnie oni mogą otworzyć. Z, od zewn- od wewnątrz. No nie, ten szkielet to co? Czego on się nie pali? <laughs> Chyba stał pod tym cieniem. Ło. Już. O, tu jakaś woda. A my też... Mamy też mob spawnery, więc trzeba je rozwalić. Co jest tam na górze, nie wiem, ale pierwsze... Cały czas słyszę, że chodzą po trawie. Pierwsze idziemy do tego domku. Iron Sword i Leather Cap. No, nie wiem, przyda mi się. Ło, ale ich nagle przybiegło. I skąd się wziął ten zombiak?
Dobra. A, stąd wychodzą chyba. Dobra, to idziemy tutaj. Ło, szkielet. Wybuchaj, wybuchaj. Dobrze. Chyba znalazłem miecz kolejny żelazny, tak. Ło, szkielet. Nie, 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 gdzie on jest? Gdzie on się psykał? <laughs> Gdzie on jest? Ło! A, on na górze był chyba. Dobra. Rozwalił przynajmniej spawnery, fuck. Nic nie ma tu? Nie ma, dobra. Całą wioskę im rozwalę. Tutaj nie ma nic, to może idziemy tutaj na górę zobaczyć, co tam jest. No, może jakieś schody będą? O! Nie, chyba nie będzie. Tu jest jakaś pułapka w ogóle. A. A, fajnie. Ale dziura nadal jest. Ło! Fuck. Czego ja mam tak mało jedzenia? Punktów pasku głodu, odsuń się. Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam iść teraz. Co ja mam robić? Pójdę tą wieżę obadam. Już się coś tu zespałniło. Chodnie, no. Jeszcze wyżej są. Nie za wysoko. A! Jestem ciekawy, czy to była jakaś skrzynia. Była. No, dwa żelaza, pięć złota. Nawet dobrze. Jesteśmy na górze. Więc można coś tutaj zrobić. O fuck. Gdybym nie wszedł na tą wieżę, byłoby trochę ciężko. O fuck, ale ciężko by było. Ale ich dużo siedzi na dole. Uderzą mnie stąd? Chyba nie. No, na spokojnie sobie mogę rozwalać spawnery. Połowa się spaliła. <laughs> Teraz przeskoczyć. Dobrze.
Dobra. Teraz nie wiem, czy spadać razem z nimi tutaj. Czy tu jest wysoko? Dobra, już nie mam wyjścia nawet. Fuck, nie mam ochoty tam lecieć. Nie, pierdzielę, wyjdę stąd. Nie będę ryzykował. Wyjdę stąd i pójdę do następnego pomieszczenia. To jest wieża, tak? Tak. Tu by mi się przydała siekiera. I tutaj już chyba skoczę. Tylko żeby mnie nie zepchnęli. Światło jest, nie powinni się respić. Dobra, jeszcze tylko drugi rząd. Tu jest trochę ciemniej. I jest, dobra. Na dole dużo creeperów. Ogólnie jest wszędzie dużo creeperów teraz. To jest to duże pomieszczenie, chyba tak. Nie. To jak to jest? Aha, to ten jakby... Odsuń się! O fuck! O fuck, ale creeperów. A ja? Aha. Oni chcieli iść naokoło, bo mają te nowe... O, o fuck. Nową inteligencję. Spieprzać! Nie! Tylko nie skrzynię. Dobra. Skrzynię mogę obadać. Złoty miecz, cztery jabłka. Dobra, zjemy sobie jeszcze złote jabłko teraz. Jedno ja zjadłem, dobra. Parę szkieletów, parę creeperów, które mają wybuchnąć. Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze. Tu jeszcze szkielet jest. Zginął. Tutaj jest jakieś mięsko. Dobra, dobra, to badałem. Tu jest świnia? <laughs> Nawet dwie. Tu jest kolejna wieża. Dobrze. Fuck, niezbyt. Fuck! Myślałem, że dobrze, ale nie do końca. Dobra. Fuck. <laughs> Jeszcze świnię zabiłem.
Dobra, możesz już wybuchać. Tu mam skrzynkę jeszcze. O, ile złota. Diamenty. Dobrze, niech spada. I wieża obczyszczona. Co za świr. O! Co za kamper. Dobra. Tu jeszcze w środku nie byłem. Tu trzeba wejść. Tam drzwi są chyba. Byłem tam w środku, o proszę. Dobra, to tam byłem, tutaj byłem. Zaraz, tam nie do końca. Nie, tam nie byłem. O, ale creeperów, fuck. Jak to dobrze, że oni się nawzajem zabijają. Jeszcze mi ta wieża została. Tu spawner jeszcze. Pierwsze może spawnery rozwalę. Kurde, długo się rozwala na tych drabinkach. Nie tnij teraz. Wow, spadł z góry. Wow, są następne. Chyba nam nie spadnie teraz jakiś. Tak myślałem. I spadły na mnie wszystkie prawie. Dobra. Aha, fajnie. A nie, dobra, skrzynka jest. Skrzynka stoi. <laughs> Tylko trzeba się jakoś do niej dostać. Diamenty, złoto i żelazo. Dobra. Dobra, i idziemy do ostatniego budynku, który jest chyba największy i jest bardzo dużo creeperów, które chyba się w tej wodzie nie będą nawzajem zabijać. Nie fajnie. Nie fajnie i ciężko. Tylko że one do mnie dojdą teraz. Aha, to jest tak zrobione, dobra. I nie, nie dojdą teraz do mnie, ale... Aha. Aha, dobra, fajnie. O fuck, nie fajnie, nie fajnie! Nie fajnie! Słońce zachodzi. No to teraz już zawaliście po prostu. Ale... Udało się. Jeszcze kamienne miecze. Nice, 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 nice. O fuck. To nie było już nice. No fuck, jeszcze zginę zaraz na koniec.
Dobra. Creeperów można powiedzieć, że nie ma. Idę się jeszcze przespać. To ich w dzień wybije do końca. Chowaj się. Jest, uda się. Uff. Udało się. Udało się. Porozwalane jest bardzo. Tam byłem. Jeszcze resztki creeperów trzeba rozwalić. Dobra. Tu nie ma żadnego, tam też nie ma. W tej wieży byłem, tam byłem. Tutaj jest jakieś zejście jeszcze. Myślałem, że tutaj nie ma drabinki. Proszę bardzo. Sprawdźmy. Sprawdźmy. Aha! A, to w ten sposób. Tajne przejście. Proszę bardzo. Nie widziałem tego. To może przeczytamy jeszcze to tajne przejście. Chociaż w sumie nie, nie ma sensu. Tej jednej notatki nie będę czytał. I tak tędy nie przeszłem. Nie przeszedłem, nie wszedłem do tej fortecy. Tak, dobra. Więc może wejdźmy sobie na mury. Żeby jak tu jeszcze jakiś creeper został gdzieś, którego nie widziałem, to żeby mnie nie zabił. I przeczytajmy sobie notatkę. Koniec. Tak więc znowu wygrałeś. Creepery już nie będą nękać tych ziem. Gratuluję przejścia mapy. Myślę, że sprawiłem ci dużo zabawy i warto ją przejść. Jeśli przeszedłeś także zadania poboczne, rozbudowałeś dom i dobrze się bawiłeś, to w stu procentach przeszedłeś drugą część Bitwy o Fortecę. Czy będzie trzecia część? Tego jeszcze nie wiem. Na koniec oceń, oceń w skali od jednego do dziesięciu. Myślę, że dam dziewięć. I to takie spore, bo nie dość, że były fajne budynki, fajne zadania. Jest nawet długa, co mi się nawet bardzo, bardzo podoba. Ładnie wygląda. No i tyle chyba. Ogólnie gra się w tą mapę bardzo fajnie. Tak więc jeszcze raz gratuluję i serdecznie pozdrawiam Player X siedem X. Tak. I to już koniec tej serii, więc ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie i łapka w górę. Na razie.